Nie no, ale fury z tego się robi hardemon. Ale ten spam. Ła! Je. No i chuj, nie kliknąłem tego orba.
Ship.
Zjebiesz to.
Zamknij się.
Ale który na 30?
Tak, dobra, dual.
Ten dual jest taki chuj łatwy. Tam się nic nie da zjebać. Na shipie zginiesz, albo na UFO. Jeszcze mam szczerze wyjebane na to, że ginę na tym shipie pierwszym. Bo on jest bardzo łatwy.
Wbiłem! Ha! Frajer!
Ja pierdolę!
Frajer! Zrobiłem fluka, stary, z dropa. Bo ja się wywalałem ciągle na tym Yellow Orbie. Na tym pierwszym cubie. To było jakieś 13%, stary, i zrobiłem.
Cicho, cicho, cicho!